Witamy Państwa bardzo serdecznie na konwencji wyborczej Komitetu Wyborczego Samorządowcy Razem. Kilka miesięcy temu spotkało się parę osób, których zupełnie nic nie łączyło. Wszyscy byli z różnych środowisk politycznych, z różnych środowisk społecznych. Natomiast łączył nas jeden cel. Praca dla powiatu i praca dla miasta, tak? Panie i panowie, chciałbym przedstawić Państwu człowieka wielu talentów, trzydziestopięcioletnim stażem przedsiębiorcę, ojca, męża, dziadka. Szanowni Państwo, nasz kandydat na burmistrza, Dariusz Zielski! Darku, oddajemy Ci głos. Sala jest Twoja.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, witam kandydatów na radnych, witam osoby towarzyszące, witam sympatyków. Chciałbym Państwu przedstawić program, jaki mamy, jaki chcemy zrealizować w czasie tej kampa- w czasie mojego burmistrz, burmistrzowania. Tak, przez te, przez te pięć lat mamy nadzieję, że my ten program z- zrealizujemy, mamy na to sposób, wiemy jak to zrobić. Pierwszym z punktów programu jest ogólnodostępny punkt selektywnej zbiórki odpadów. Proszę Państwa, obecnie jest jeden dzień w tygodniu, kilka godzin. My chcemy zrobić tak, żeby był czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Wiemy jak to zrobić i to zrobimy. Zauważyliście Państwo, że nasz urząd miejski został zamknięty w czasie pandemii i do tej pory jako, jakoś tak fajnie jest, nie chcą go otworzyć, tak? Wygodnie jest urzędnikom, ale niewygodnie jest nam sochaczewianom, więc my otworzymy ten urząd, będzie tak jak było kiedyś, do tego wprowadzimy administrację, to znaczy będziemy mogli wiele spraw załatwić y, przez komputer, będziemy mogli podpisać się elektronicznie na tablecie w urzędzie, nie będzie papieru, nie będzie drukarek, nie będzie niszczarek. Nie będziemy szantażować ludzi tym mostem, który ma powstać już od, od trzech kadencji. Po prostu my ten most wybudujemy, wiemy jak to zrobić, zrobimy to w ciągu jednej kadencji. Państwo, my również mamy program na, dla osób niepełnosprawnych. Chcemy ich bardziej aktywizować, chcemy ich wyciągnąć z domu. Są na to pieniądze, jest sto pięćdziesiąt tysięcy na stworzenie jednego stanowiska. Jest około półtora tysiąca na dopłatę do jego pensji. My ich Wyciągniemy z domu, my postaramy się, żeby przedsiębiorcy przybliżyli się i dali im szansę na pracę, ale również będziemy chcieli stworzyć rady osób niepełnosprawnych, żebyśmy ich uaktywnili, trochę sportu, bo mówią, że w Sochaczewie się nic nie dzieje. Czy Państwo zauważyli, że w Sochaczewie, no nie tylko w Sochaczewie, ale my mieszkamy tutaj i my to odczuwamy, że brakuje nam ludzi, którzy mają zawody takie, które są potrzebne nam w usługach, do domu. Nie ma hydraulika, nie ma, nie ma glazurnika, nie ma wielu mechaników, więc my chcemy przybliżyć szkoły do przedsiębiorstw, przedsiębiorców, skomunikować ze szkołami po to, żeby już ludzie młodzi w wieku nastu lat w szkołach podstawowych dowiedzieli się na temat swoich jakichś zawodów i, i spróbowali coś z tym zrobić, żeby już wcześniej angażować się w takie uczenie zawodu. Również chcemy zadziałać, żeby odpady były tańsze. Mamy na to pomysł, wiemy jak to zrobić, będziemy w tym kierunku szli i to zrobimy. Odpady będą tańsze, a również zaczniemy na nich zarabiać. Czy Państwo zauważyli, co się dzieje w Sochaczewie z budownictwem mieszkaniowym? Zauważyliście, że coraz częściej powstaje tak zwanych plomb, parków, zieleni brakuje, coraz to więcej jest parkingów samochodów. My chcemy zacząć budować ten Sochaczew, rozciągać go, budować osiedla troszeczkę może dalej od centrum, ale za to dobrze skomunikowane, tak żeby to powstały takie osiedla ogrody. Mamy w naszym ugrupowaniu bardzo dużo młodych ludzi. Ci ludzie mówią nam, że bra- brakuje jakiegoś fajnego centrum rozrywki, żeby mogli tam się spotkać, mogli pograć, mogli zabawić, mogli posłuchać koncertu. My również mamy na to sposób i takie centrum powstanie. No i ten fantastyczny parking wielopoziomowy, który kopiują wszystkie ugrupowania i mówią, że to jest ich pomysł. My z tym pomysłem wyszliśmy kilka miesięcy temu. Wiemy, jak to zrobić, wiemy, gdzie go pobudować. To będzie w centrum, rozładujemy korki, a do tego, żeby parking sam się utrzymywał, po prostu zrobimy na parterze pawilony handlowe, żeby one mogły ten parking utrzymywać. No i najfajniejszy, i najfajniejszy punkt naszego programu, tu jest miejsce na twój pomysł. Także bardzo prosimy pisać, monitorować, rozmawiać z nami i mówić, co jest potrzebne dla Sochaczewa.
Wielkie brawa, szanowni państwo, dla naszego kandydata na burmistrza Darka Zielskiego. Szanowni państwo, znając Darka i jego charyzmę, jego osobę, to ten ostatni punkt, o którym mówił, szczególnie w jego sercu. To nie będzie burmistrz, który będzie siedział za biurkiem i zarządzał zza biurka, tak? Chcielibyśmy teraz zacząć od prezentacji kandydatów. Kandydatów zaczniemy od powiatu, do Rady Powiatu. Szanowni państwo, zaczniemy od okręgu numer jeden. Przedstawiać kandydatów do okręgu numer dwa, do Rady Powiatu. Dziękuję Państwu bardzo. Okręg numer trzy, który obejmuje miasto Sochaczew. Szanowni Państwo, okręg numer cztery. Teraz zaczynam prezentację do Rady Miejskiej. Okręg numer jeden. Zapraszam na miejsca i zaczynamy okręg numer dwa. Szanowni Państwo, w takim razie teraz okręg numer trzy. I zapraszamy na miejsca. Szanowni Państwo, teraz przed nami kandydaci z okręgu numer cztery. Szanowni Państwo, tak jak już wspominałem, mamy też dwóch kandydatów do Rady Gminy.
siódmego kwietnia wszystko jest w naszych rękach. Wszystko zależy od was, od tego, co zrobimy i od tego, jak zrobimy. Od tego, czy będziemy pracować. A po tej sali widzę, że nam się uda.
Dziękujemy za przybycie.